Tak jest, drodzy Państwo, zielony Sylwester, ale my już teraz na czerwonym dywanie i ponownie z Martą Siurnik, dziennikarką naszą. Mam nadzieję właśnie, Martuś, że będziesz już z nami praktycznie cały czas, że będziemy na przykład widywało się, nie wiem, ja jestem jeszcze w weekendy, że będziemy mogły o tym wszystkim, co się dzieje w mediach i na tych innych czerwonych dywanach e, dzieje się, to będziemy o tym mogły rozmawiać.
Dzień dobry, Marcelina.
I Martuś, powiedz mi, co, co zaczynamy od urodzin Brada Pitta, bo to już chyba...
Tak, zaczynamy od urodzin Brada Pitta, ale zanim to ja chciałam ci serdecznie pogratulować, bo wiem, że wczoraj zdałaś prawo jazdy kategorii C, co ci umożliwi wzięcie udziału w wyścigu.
Tak? O, tak. No.
Bardzo serdecznie ci gratuluję.
Dziękuję pięknie, że widziałaś to gdzieś tam nie do story.
A teraz tak, Brad Pitt ma dzisiaj urodziny, pięćdziesiąte piąte. Czy ty zdajesz sobie z tego sprawę, że on mógłby być twoim ojcem?
W sumie no, nigdy nie pomyślałam w tę stronę, ale rzeczywiście masz rację.
Prawda? Swoją karierę nie dwukrotnie został przez magazyn People ogłoszony najprzystojniejszym, najpiękniejszym. Prywatnego jest świetnym aktorem. W tym roku mogliśmy go zobaczyć w dwóch.
I też mamy nadzieję, bo w sumie były też takie doniesienia, że w jego życiu, oprócz tego, że właśnie rozwody, to też był problem z alkoholem, prawda? Mamy nadzieję, że jakoś to sobie poukładał i że bardziej oczywiście Brad Pitt, jak nas słuchasz i oglądasz, to wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dokładnie tak. Wyślemy mu.
Te urodziny, teraz córeczka
Pozostajemy w kręgu urodzin, ale piękne urodziny dla swojej córki w szkole tańca swojego.
tego domu, i męża, i dziecko.
O zacisze domowe, tak, ma dwójkę dzieci.
Taka jest bardzo rodzinna i to jest, to jest piękne. Fajnie się to ogląda.
To jest piękne. Ma dwójkę dzieci, Adaś jest starszy, Helenka jest młodsza.
I też składamy najserdeczniejsze.
Pozdrawiamy Kasię, naszą gwiazdę M jak miłość.
O, dokładnie. Dobrze, to lecimy dalej. Koronacja księcia Williama. O, czy odbędzie się w przyszłym roku? Jak to będzie? Jaka jest tam decyzja na dworze? Co się w ogóle tam...
Książę William zastąpi ją na tronie i uwaga, byłaby to historia bez precedensu, zrobi to jeszcze za jej życia.
Hmm.
Oczywiście to parlament w Wielkiej Brytanii decyduje o sukcesji rodziny królewskiej, natomiast podobno jest to życzenie królowej, by to nie książę Karol.
Właśnie.
Pokaże czas, czy tak się stanie.
Hmm, będziemy się przyglądać. Rzeczywiście to jest coś takiego w tym, że wszyscy się przyglądają.
<laughs>
Nie mają, ale nie mają łatwego życia, jeśli o to chodzi. A teraz w sumie troszeczkę zmienimy nastrój, jeśli chodzi o rozstania.
Tak, to prawda.
O jakimś takim...
Tak, tu koronację, tu